Witajcie widzowie bardzo serdecznie. Dzisiaj zwiedzamy sobie taki oto niepozorny, niedokończony dom, chociaż całkiem spory. Stoi on już tak mnóstwo lat, co najmniej od 2013 roku, bo wtedy było zdjęcie na Google Mapsie, że właśnie już tak stał w takim stanie, więc pewnie stoi znacznie dłużej. No i jest niedokończony. Tutaj jakaś wybita lampa. I tutaj całkiem ciekawe pomieszczenie. Nie wiem, czy ktoś tutaj urządzał sobie jakieś, nie wiem, schadzki czy coś. Grabie. No, całkiem ciekawe pomieszczenie. Szczególnie ciekawi mnie ten oto pseudo-kozioł. Nie wiem zupełnie, do czego to jest. Pewnie jakieś budowlane. No i tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że odbędzie się dzisiaj bez przypału. Kolejne pomieszczenie jest bardzo ciemne. W sumie nic ciekawego nawet. Tutaj mamy chyba różne włączniki. Z ciekawości lampa jest, ale bez żarówki. Tu jakaś stara flaszka. Tam z tyłu wąż. I zaraz udamy się na wyższe kondygnacje, ale w sumie widok z góry to najciekawsze, co można w tym miejscu zobaczyć. Dlatego my się udajemy na górę. Miejmy nadzieję, że po prostu będzie to możliwe. Ale beczka, co jest? Kolejne drugie piętro przed nami. Znaczy to jest w sumie, to były takie podziemia. Tam mamy ulicę. O kurde, to już mega kiepski stan jest. O, tu co mamy? Tu mamy różne takie elektryczne rzeczy. Budynek jest dosyć podobny do mojego pierwszego urbexu na kanale. Też to był niedokończony dom. Karta jest na górze i myślę, że już teraz jest całkiem ciekawy widok. Patrzcie to, jaki widok jest piękny na całą okolicę. Nie będę oczywiście zdradzał, gdzie to jest, ale teren bardzo malowniczy. Tak to się prezentuje. No i co? My lecimy dalej. Nie wiem, czy jest sens wchodzić dalsze te, ale już dla formalności sobie zobaczymy dalsze pomieszczenia. Tu znowu coś takiego. O, tu jakieś większe. Ciemne pomieszczenie. O, tu mamy sporo tych pomieszczeń jest, wbrew pozorom. O kurde, pies zaczął szczekać. Miejmy nadzieję, że to... Znaczy na pewno jakieś sąsiedztwa. O, stary garnek.
Ale mam nadzieję, że nie idzie po mnie. Kurde. O Jezu. To podtrzymuje te okna. No co, my lecimy jeszcze wyżej. Powoli już finiszując, myślę, ten odcinek. Aczkolwiek jeszcze trochę przed nami. Jak najbardziej. Piękne słońce. Jabłka są na takim tarasie. Wow. Naprawdę piękne widoki dzisiaj mamy. Zaraz sobie zobaczymy od drugiej strony widok. Jeszcze tylko te pomieszczenia. O! O to mi chodziło, nie? Cały czas o to mi chodziło. Patrzcie ten widok. Ktoś coś krzyczy, więc zaraz pewnie będziemy spadać. Ale jeszcze zrobię zdjęcie. No i jeszcze oczywiście widok od drugiej strony. O Jezu, tam są ludzie na podwórku. Także taki jest widok. I resztę sobie chyba darujemy. Na dach chyba się nie da wejść, aczkolwiek może na ten kabel jakby wejść i tam... Oczywiście to taki żart, nie róbcie tego, nawet ja tego nie będę robił. A jeśli się podobało, zachęcam do subowania i trzymajcie się, widzowie. Cześć!